No witajcie. Nie wiem, jak tam się wam podobał ten dzisiejszy live tam z jazdy samochodem. Chcieliśta to mali, to mata. Sami gadaliśta. Gadaj, gadaj, ile wlezie. Nie, długi był ten film, chyba za długi. <clears throat> Słuchajcie, tu taka przyjechała Vectra C. Na filmie tego chyba nie będzie widać. E, chyba coś tam widać. Czekaj, tam może... O, lampy zniszczone. Będziemy próbować je do ładu doprowadzić. Ogólnie to trochę zawaliłem termin, bo z gościem się umówiłem dzień wcześniej, ale wynikły sytuacje takie jakieś tam, że przedłużyło mi się trochę z innymi autami. No, będę musiał przycisnąć z tematem, tymi lampami się zająć, bo on tam gdzieś musi pojechać pilnie do, gdzieś tam do rodziny, a mówi, że światła ma jakie ma. Ogólnie gościu tutaj robił u mnie ten samochód i powiem wam, no miał tam trochę rzeczy do porobienia, ale nie marudzi i tak dalej. Jeszcze powiem to, ile kosztuje to, przynosi jeszcze jakieś tam gratisy. Jakie gratisy to nieważne, ale, ale jakoś tam se kurde gościu funkcjonuje, powiem wam. I, i ja z nim jakoś współpracuję, nie jest źle. No ale ogólnie no, będziemy się tymi lampami musieli zająć, bo faktycznie to jest dramat, kurde. Ale facet, kurde, mówię, pomalutku, pomalutku doprowadza ten samochód sukcesywnie do ładu. Myślę, że jak te lampy zrobimy, to... Bo to było dużo, bo dużo było porobionych rzeczy, powiem wam, przez pół roku ostatnie. Jak te lampy do ładu doprowadzimy, to już będzie koniec na jakiś dłuższy, dłuższy czas. Z tym samochodem będzie jeździł chłop i się cieszył nim, eksploatował i tak dalej. No, to to... Aha, nawet nowe opony kupił sobie, kurde, zimowe, słuchajcie. Nówki, sztuki. Mm. Także... Odnośnie tego, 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 żeby nie było, że jestem gołosłowny, odnośnie tego tysiąca subów i co odpierdolimy. No, odpierdolimy, tylko słuchajcie, no po prostu jest problem zajebisty z czasem, bo, bo trochę tutaj mówię, ta, ja, ja, jak wiecie, tam niektórzy byłem na kwarantannie, tam trochę mi się tematy jakieś tam obśliznęły. Yy, trochę jakieś tam sprawy urzędowe, srowe i tak dalej, trochę z klientami do tyłu jestem i tak dalej. No nie będę tam ten, rozwijał się w tym temacie, ale ogólnie to yy, zbieram się do kupy, jakby powiedzieć, po, tym, po tej kwarantannie, jakoś to, żeby to wszystko ogarnąć. Yy, I z czasem jest bardzo kiepsko, ale powiem wam tak, postaram się w, w sobotę zrobić ten, ten film, co wam obiecałem na ten tysiąc subów, on będzie bardzo spóźniony, no ale lepiej późno niż wcale. No, nie będę wam mówił co, ale no, będzie kurwa strzelane. Będzie. Będą eksplozje, Tylko żeby kurwa mi tutaj jakaś policja nie przyjechała. Ale to... Mam nadzieję, że w tą sobotę mi się da, uda to ogarnąć, jak tylko, jak tylko znajdę chwilę czasu, bo naprawdę rozpieprzony mam teraz terminarz całkowicie. Nie mogę się ogarnąć, połapać z tym wszystkim. A to wszystko przez ten przestój cały. No i przez mój brak organizacji, bo nie powiem, moja organizacja pracy jest do dupy. <laughs> Także no, na razie. Cześć.